Cześć, z tej strony Kjebab, witam was na kanale KJebab Games. Dzisiaj gramy w piątą noc z FNAFa trzy, ostatnia noc tej gry. Mam nadzieję, że w tym odcinku uda mi się przejść całą grę. Jak mówiłem, szóstą przejdziemy kiedy indziej. A, co chciałem powiedzieć na samym początku? Coś chciałem powiedzieć na samym początku. Zapraszam na Discorda, tam jeżeli chcecie podać mi jakąś kolejną radę. A właśnie, trzeba o radach powiedzieć, bo w poprzednim odcinku padły kolejne rady. Nie pamiętam, co pisaliście. Ale pisaliście mi rady. Tak czy siak, dzięki wielkie za rady. Jeśli chcecie wpaść do mnie na Discorda i powiedzieć mi prosto w twarz jakieś, jakieś protipy odnośnie grania, to zachęcam, zachęcam, wbicie sobie link w opisie. A, rada jedna była taka, że e, jak on się przemieszcza między kamerami, to żeby poczekał trzy sekundy i wtedy dał, e, wtedy dał ten dźwięk. E, bo to po prostu działa lepiej, nie? Coś w tym stylu. Dobra, mamy tutaj tego skurwysyna. Więc jak on przejdzie, zobaczymy, czy to faktycznie działa. Okej. Przejdzie. Raz, dwa, trzy. Zaufałem ci, kurwa. Za- zaufałem ci. O, działa! <laughs> Działa! Okej. Działa! Dobra. <laughs> Zaufałem ci, zaufałem ci. No i zobacz, zaufałem, faktycznie podziałało. No, szybciej, szybciej, koleżko. Dobra. Lecimy tutaj, siup, siupo, daba, dam. No okej, mamy go na piątce, nie? Dobra, czyli on gdzieś tutaj stoi. Tak, jest, tutaj proszę bardzo, się uśmiecha do nas tym swoim szczerbatym uśmiechem. Teraz weźmiemy go tutaj. Mam nadzieję, że on tam przejdzie do, do tego pomieszczenia oczywiście. Musimy go trzymać jak najdalej od, od nas. No chyba wiecie, na czym polega ta gra. Zgaduję, że jeżeli oglądacie te filmy, to powinniście wiedzieć, czym polega ta gra. On tam myślałem, że to wstał. Kurwa. Nie wiem, gdzie on jest. Zaraz mi wyskoczy na łeb pewnie. Reboot all. Pewnie jest gdzieś blisko mnie, zgaduję. Biorąc pod uwagę te dziwne dźwięki, nie? Zobaczymy. Kurczę, ale widzę, że w tej nocy dużo rzeczy mi się rozpierdala. Jest obok mnie. Dobra, w ogóle wytłumaczcie mi, czy... O nie! Kurwa, masz, no i poszło w dupę wszystko. Co, stoisz tu? Już się nie boję twojego. Już się nie bałem twojego jumpscare'a. Wiedziałem, że jesteś. Kurwa, wyskoczy, skurwysyn mały. No miałem problem, nie? Problem był. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Kolejna, no to przejdźmy to w końcu, nie chce mi się siedzieć w tej grze, naprawdę ta część gry mi się nie podoba, nie? Ta część gry mi się kompletnie nie podoba. Jest to. Wezmę cię na dziesiątkę.
Chciałem, żebyś na dziesiątkę poszedł, naprawdę. Kurde. Ah, dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Lecimy, lecimy szybko, teraz tu go zawołać. A jesteś tu, dobra, o, spieprzyłem, myślałem, że cię tu nie będzie już na wstępie. Kurwa, zjebać tak potężnie. Muszę być bardziej przygotowana na tą gierkę. Czekaj, też mi się chce w ogóle. Mhm. Dobra, jest tu. Spo- O! Kurwa, no to ciebie się nie spodziewałem, naprawdę! Fuck! Kurna. Tego się nie spodziewałem kompletnie, no. Dobra, przynajmniej stoisz w miejscu, tyle dobrze, co? Przynajmniej ty ze mną jakoś współgrasz, okej? To, to jest przynajmniej miłe z twojej strony. Czy on zniknął? On tam stał! O! Fuck you! Fuck you! O, motherfucker, co to było? Co to, co to było? Co to jest? Fuck! A! Za co? Przecież nic nie zrobiłem! <laughs> Ja nic nie zrobiłem! A! Eee, co? <laughs> Jakieś porady, co zrobić gdzieś chica na ekranie? Chyba tam to było, to, to było chyba chica, nie? Okej, jest tutaj. Jest tu. Pomyślmy. Czy ja naprawdę tymi samymi sposobami jestem w stanie przejść tą grę? Zawołam go tu może jeszcze raz. Zadziałało, okej, co jeszcze się zadziałało? Kurna mać, nic nie będzie funkcjonować poprawnie cały czas. Co, co ile będziesz mi tak się rozwalać, no? Naprawdę, jakby w systemie restartujący, ogarnij się. Ja naprawdę potrzebuję wygrać tę grę. Nie chcę skończyć. I tyle, kurwa, no. I tyle, nie? Zdążę po prostu odpalić kamerę, zrobić raz hello i wrócić znowu do systemu restartującego, restartującego, kurwa, restartującego cały system. System restartującego cały system, ażeś to powiedział pięknie. Ty no kurde, ty to jak coś powiesz, Kamil. Gratuluję, kurwa. Wenty.
No nie pierdol! No nie pierdol, że mi wenty rozwalił. To jest to, nie? Wtedy, kiedy potrzebuję, nic nie działa! Nic nie działa w tej piątej nocy! A! Fuck! Siódma minuta tego odcinka. Ja nie jestem w stanie tego przejść. Nie jestem w stanie nawet dojść do drugiej A M. Nic nie współgra poprawnie. Kurwa. Nic nie współgra z tą grą. Jestem zły teraz, jestem zły, a ja dobry. Mhm, dobra. Jest git, jest git. Dobra, e, teraz będziemy chcieli cię przenieść w tą stronę. Całe szczęście, że dosłownie rozwaliło się audio dosłownie po tym, jak wcisnąłem przycisk, nie? Takie utrudnienie dla mnie. To jest obok mnie już. Czy on dosłownie jest obok mnie? Jakby to miało funkcjonować? Freddy, I don't need you. I don't really need you. On będzie musiał wrócić tu. Kurna mać. Czyli on wróci na kamerę ósem, ósmą albo dziewiątą. Nie pamiętam, która to było dokładnie. Ale tam powinien być wyżej, nie? Czyli jest całkiem daleko ode mnie. Tak, jest! Dobrze mówię. Mhm. Mam nadzieję, że on tam wróci dziewiątką. Jest druga E, pobiliśmy swój rekord chyba. Póki co. A jest tu, dobra. Myślałem, że wszedł tam i zniknął, nie? Zawołamy go tu jeszcze raz. O kurde, trzy naraz poszły. No to ładnie, ale to jest... To jeszcze nam idzie jakoś, nie? To jeszcze nam jakoś idzie.
Działa! Jest! Mamy go na ósemce. Bardzo dobrze. Bardzo świetnie. Był. Był na ósemce. Znów się rozwaliło. Audio devices. Mamy go. Nie! Kurwa! No szło dobrze! Szło, szło świetnie, kurwa mać! Trzecia A M. Już, uspokój się. Jest dobrze, jest, jest świetnie. Mamy go tu. Audio device się popsuło. Kurwa. Niepotrzebnie wciskam te, te audio, nie? Zbyt szybko chyba to robię. No to dupa, nie? I jeszcze się popsuły kamy, nie? Ja pierdolę. Wenty. Szybko, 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 póki jeszcze... Nie! Nie zdążę! Noż kurwa! Nie zdążyłem! Aaaa! Ale nie fart. Jak nie fart. No to po grze już jest, no. No to mamy po grze. Ty, spierdalaj! Jak nie fart! No, czysty niefart po prostu. Nie współgra nic ze sobą w tej nocy. All night, all night. Just one night. As you see. Stój! Stój! Ja jestem wściekły w tej grze, masakra. Jakiś taki dzisiaj dziwny dzień. Nie podoba mi się ten dzień. Czy ja na dobrą kamerę na pewno wziąłem? Chyba z daleko, nie? Ten dźwięk wziąłem. No. <clears throat> Stracone sekundy niepotrzebne. No, nie, dobra, jest tu. Okej. No to chyba czysto fartownie mi się to teraz udało.
Ja tu zaznaczę, nie? Żeby po prostu nie szedł tędy. Okej. Okay. Ten, zaznaczyłem wenty, żeby się tam zablokowało od razu. O, całe szczęście, że wszystkie trzy już. Jak już wciskamy reboot all, to całe szczęście, że wszystkie trzy, nie? Bo to, to ma teraz sens. Mi się wydaje, że on wszedł właśnie chyba do, do wentów. Okej, mamy tu go, mamy tu go. Tak, on chyba planował wejść do wentów, ale zrezygnował końcowo. Całe szczęście. <clears throat> To stoimy, czekamy, pilnujemy go.
Hello?
Hmm. Ciekawe, czy on tam wróci na dziewiątkę. Wrócił, dobra. Okej, czyli faktycznie te, te, te schema z trzema sekundami faktycznie funkcjonuje poprawnie. A poczekajcie. Teraz wezmę go tutaj. Musimy to właśnie sobie wyćwiczyć, nie? Musi być wyćwiczone. I z tego co wiem, powinien tutaj stać. Powinien! Stoi tu, jest dobrze.
Hello?
Fuck, ale stał tam. Stał tam, dobra. Okej.
Hello?
Wentylacja. Zaraz trzecia. Zaraz trzecia, jest dobrze. U, alarmy. Chyba wszedł do wentów. Nie. Nie, stoi tu. Nie! Dobra. Nie działa nic. Nie, nie, nie. Okej, okej, okej. Nie działa nic. Pieprzyliśmy. Trzecia. Please, szybciej. Kurwa. Dobra, jest na piątce. O Boże. Jest na piątce. Całe szczęście.
Hello?
No, już, już akurat się spodziewałem tego, powiem wam szczerze. Już miałem takie w głowie, że no, uważaj, bo może przyjść ten skurwysyn. No i masz.
Ta, stoi tu, okej. Stał, nie, nie widziałem go, przepraszam, nie widziałem go. Stał tu. Okej, okay, mamy go. Zaraz musimy go wziąć na trójkę, nie? Zaraz. Tak, jest tam, chyba, I guess. Please, mamy piątą, mamy piątą, please, my friend. Please. Please. Całuję rączki, całuję rączki, please. A, siema! Kocham cię. Bez kapy kocham cię. Ty kurwie stąd. O! Jest! Ja! <laughs> O Boże. Okej. Okej. It's weird. To jest dusza dziecka, nie? Chyba. Pamiętam, troszkę dalej. Oho. Siema! I chodzi. Chodź tu, kolego. A, <laughs> wyrucham się. O nie, uciekł do Springtrapa i teraz zostanie zatrzaśnięty, nie? No. Straszna śmierć. Nie wiem, czy widzieliście fanowską animację, w jaki sposób e, te kostiumy miałyby funkcjonować, nie? Bad ending.
Okej. Ale udało nam się przejść. Udało nam się przejść. Jeszcze jest, o Boże, dwie noce są przed nami. Nightmare i Extra. To sobie możemy przejść kiedy indziej. Dzięki wielkie za obejrzenie. Widzimy się jutro z czwartą częścią FNAF cztery. No, to będzie dopiero jazda, nie? Dzięki za obejrzenie, cześć.